Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, dochodzi coraz częściej do zagrożeń bezpieczeństwa w ruchu lądowym, w ruchu powietrznym i morskim. Ruch zawodowy czuje moralny obowiązek poinformować opinię publiczną o tych zagrożeniach. Szczególnie po ostatnich katastrofach, które się w naszym kraju wydarzyły, tych kolejowych, tych lotniczych, bardzo tragicznych czasami. Sygnały, jakie otrzymujemy od pracowników lotu, od spółek z nimi powiązanych, są bardzo niepokojące. Informowaliśmy właścicieli przedsiębiorstwa, Ministerstwo Skarbu Państwa, informowaliśmy premiera, prezydenta odnośnie inne służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo w obecnym stanie. Niestety od trzech lat odczuwamy tylko takie kiwanie. A to nie dzisiaj, a to nie jutro, a to nie mamy pieniędzy, a to nie jesteśmy przygotowani, a to poczekajcie, a jest to bardzo niebezpieczne, albowiem pracownicy szczególnie odpowiedzialni za wykonywanie lotów są nadmiernie obciążeni pracą, są wyeksploatowani, ich stan psychofizyczny jest bardzo zły, pracują na kilku etatach, wykonują zwiększoną ilość zadań, w związku z tym do błędu może dojść w każdej chwili. I do takich błędów drobnych bardzo często dochodzi. Pracownicy są oddani firmie, pracują ponad siły, pracują za bardzo niskie wynagrodzenie, a przy tym pracownik, pracodawca ich nie szanuje. Pracodawca ich nie szanuje, albowiem zakazuje nawet informowania opinii publicznej o obecnym stanie bezpieczeństwa, o stanie rozmów. Dlatego jako Centrala Związkowa, Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych czujemy się podwójnie zmotywowani do poinformowania o tym, co się dzieje w tych przedsiębiorstwach.
Mechanicy obawiają się i ostrzegają, by nie powtórzył się pierwszego listopad roku ubiegłego. Pracownik niewłaściwie wynagradzany, pracownik zastraszony podniesieniem wieku emerytalnego, jego obniżone dyspozycje do wykonywania pracy w związku z dużą ilością zadań są w tym zakresie bardzo, bardzo niebezpieczne. Przeprowadzony został w przedsiębiorstwie referendum. Było wiele akcji, które informowały firmę o obecnym stanie. Informowaliśmy, że może dojść do katastrofy w każdej chwili. Szanowni Państwo, dzisiaj ze mną jest przewodniczący Związku Zawodowego Naziemnego Personelu Lotniczego kolega Robert Skalski. Ze mną jest kolega Jacek Mikulski, wiceprzewodniczący N S Z Z Solidarność w P L L O T. Oddaję im głos, żeby koledzy poinformowali, jaki jest aktualny stan rzeczy, dlaczego będziemy przystępowali do akcji strajkowej. Jednocześnie chcemy już na wstępie przeprosić korzystających z linii lotniczych, że mogą nastąpić zakłócenia, ale te zakłócenia nie wynikają z naszej niechęci, z destrukcji, tylko wynikają z troski o bezpieczeństwo. Kolego Robercie.
Dziękuję. Tak jak powiedział szef Jan Guz, my od dwóch lat, od dwóch lat już interweniujemy w sprawie tego, co się dzieje w bazie technicznej. Wcześniej to była baza techniczna Polskich Linii Lotniczych. Dwa lata temu została wydzielona ze struktur jako osobny podmiot gospodarczy, mając na celu zasilenie środkami finansowymi Polskich Linii Lotniczych, które przeżywają dość trudne czasy w ostatnim okresie. I taki był pomysł na to, żeby pomóc właśnie lotowi, na to, żeby dalej funkcjonował jako sprawne przedsiębiorstwo, jako narodowy przewoźnik. Miano, miano nas wydzielić w sposób korzystny. Niestety doszło do tego, że w, w przeddzień wydzielenia bazy technicznej ze struktur lotu z, zostało zwolnionych stu trzydziestu pięciu mechaników, co spowodowało, że ci, którzy pozostali, tak jak mówił szef, mają zwiększone obowiązki. Zwiększona liczba obowiązków przekłada się na to, że niestety jest nas zbyt mało, żeby obsługiwać wszystkie samoloty tak, jak jest to wymagane. Może to niestety doprowadzić do tego, że ludzie, którzy są przemęczeni, zgodnie z czynnikami ludzkimi, które są wykładane w każdym przedsiębiorstwie lotniczym, mogą doprowadzić do katastrofy. My, nie godząc się na tego rodzaju rzeczy, dlatego podjęliśmy tą akcję protestacyjną.
Wysłaliśmy pisma do premiera, do Ministerstwa Skarbu Państwa, do Ministerstwa Transportu, do prezydenta, do U L C U, żeby zareagowali na tą sytuację, która się dzieje w przedsiębiorstwie. Jest to według nas niedopuszczalne, żeby pracownicy, którzy są w nadmierny sposób eksploatowani, byli później obciążani odpowiedzialnością za przyszłą, mam nadzieję, nie, nie, która się nie zdarzy, katastrofę. Nie chcielibyśmy, żeby powtórzyły się katastrofy, które się zdarzyły w ruchu lotniczym, nie tylko cywilnym, ale i wojskowym. Dlatego też nasz protest jest skierowany właśnie w tą stronę, żeby uwidocznić całej opinii publicznej to, co się dzieje. W ciągu roku dwa tysiące jedenastego, zgodnie z informacjami z naszej spółki, odeszło od nas czterdziestu dwóch mechaników, czyli następny odpływ personelu. Przyszło niezbyt wiele, bo przyszło tylko dwunastu. To nie pozwala nam na dalszą ciągłą obsługę. Cały czas firma LOT A M S, która przekształciła się z pionu techniki lotniczej, zwija swoją działalność. Jest coraz gorzej, personel jest coraz gorzej opłacany. W związku z tym dalsza migracja personelu postępuje. Także my nie możemy patrzeć spokojnym okiem na to, co się dzieje, tym bardziej, że jesteśmy odpowiedzialni za bezpieczeństwo lotu, za bezpieczeństwo załóg i pasażerów. Oni powierzają nam swoje życie w nasze ręce. Jeśli my jesteśmy przemęczeni, do czego może to doprowadzić, Państwo mogą sobie sami to już dopowiedzieć. My nie zgadzamy się z tego rodzaju postępowaniem i apelujemy za Państwa pośrednictwem, żeby w końcu odpowiedzialni ludzie w tym kraju zrobili coś, żeby nie doszło do następnych katastrof. Chciałbym jeszcze nadmienić, że to, co powtarzamy od dłuższego czasu, naszą pracę, pracę personelu naziemnego sprawdzają piloci w powietrzu. To, co my zrobimy, oni sprawdzą.
Bardzo proszę, kolega Jacek Guz.
Proszę Państwa, o większości problemów, które w naszej spółce w tej chwili <clears throat> istnieją, powiadomił już Państwa Robert Skalski. Należałoby tutaj jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. O tym, że tak naprawdę działania, które my w tej chwili podjęliśmy, mają na celu przede wszystkim zatrzymanie odpływu personelu. Nie mówiliśmy o tym jeszcze, natomiast wykształcenie, wychowanie mechanika lotniczego to jest mniej więcej cztery do pięciu lat. Dodatkowo są to koszty. Koszty w tej chwili nie do oszacowania, ale <clears throat> koszty samych szkoleń to jest w granicach stu tysięcy złotych na jednego człowieka. Do tego dochodzi jeszcze oczywiście utrzymanie tego człowieka w pracy. Jeżeli pozwalamy sobie na odejścia tak dużej liczby mechaników, mechaników, którzy mają wszystkie międzynarodowe certyfikaty, mogą pracować w każdej bazie na świecie, to kto nam w końcu zostanie do obsługi samolotów? Naszym głównym klientem jest LOT i w tej chwili jeszcze Eurolot. W momencie, kiedy wydzielano bazę techniczną w spółkę A M S, obiecywano nam, że będziemy się rozwijać, że udział tak zwanych obcych klientów będzie rósł z roku na rok. W tej chwili spółka istnieje już prawie dwa lata. Została wydzielona w lipcu dwa tysiące dziesiątego roku.
Od tamtego czasu obsłużyliśmy bodajże trzy obce samoloty. Więc jak to się ma do zapewnień, którymi nas mamiono? Yy, tak jak już powiedziane tutaj zostało, powiadomiliśmy i wielokrotnie powiadamialiśmy nadzór właścicielski spółki, powiadamialiśmy o takiej sytuacji również i władze państwowe. Jak do tej pory nie było żadnego odzewu. Stąd też nasza akcja protestacyjna, która wbrew temu, co mówi pracodawca, jest w pełni legalną akcją protestacyjną i zostanie przeprowadzona. Dodatkowo jeszcze oczywiście informacja o tym, kiedy zacznie się ta akcja protestacyjna. Zaplanowaliśmy rozpoczęcie jej w nocy z niedzieli na poniedziałek od godziny dwudziestej czwartej. Strajk jest ogłoszony bezterminowo.
Państwo wiecie, że żaden samolot nie może wylecieć, jak nie ma zgody mechaników. Wiele lotów, z tego co ja słyszałem z opowiadań, wylatuje dzisiaj na takich rezerwowych prawach, czyli dopuszczone, dopuszczenie jest tylko okresowe. W związku z tym rozpoczęcie strajku, które planują koledzy w locie, i informacja ta, którą przekazali Państwu, no jest bardzo niepokojąca ze względu na to, że już niedługo mamy obsłużyć kilka dużych imprez, czy, czy, czy dużo osób, którzy przylecą do Polski, będą miały możliwość, żeby bezpiecznie także od nas podróżować w różne rejony świata. W związku z tym to jest bardzo pilne i niepokojące, by już tym problemem się zająć. Bliżej więcej o strajku bardzo proszę, Robert.
Jeśli mógłbym prosić o powtórzenie pytania, to
Jak będzie wyglądał wasz strajk, czyli co się stanie z niedzieli na poniedziałek i jakie będą następstwa, czyli jak to odczujemy my, wasi klienci?
powiem tak, mam nadzieję, że klienci odczują to w jak najmniejszym stopniu. Strajk będzie polegał na tym, że personel naziemny powstrzyma się od wykonywania normalnych czynności lotniczych, które powinniśmy wykonywać przy samolotach. Żeby nie, żeby nie było niedomówień. Samoloty, które będą bazowały na lotnisku Okęcie, niezależnie od tego, do kogo należą, zostaną zabezpieczone w sposób przewidziany procedurami. To znaczy, że nie będzie możliwy dostęp osób trzecich i tylko i wyłącznie mechanicy będą mogli po prostu odpisać usterki bądź odbezpieczyć te samoloty. Odbezpieczyć mówi po prostu rozgłuszyć, bo będą zagłuszone na, na czas postoju. Tak mówią procedury i my do tych procedur się stosujemy. Nie może być tak, że my jesteśmy odpowiedzialnym personelem. Podpisujemy to własnym imieniem i nazwiskiem. Za naszym podpisem czai się tak naprawdę zawsze w każdym momencie prokuratura. Za nasze nie, nieodpowiednie wykonanie obsługi to jest groźba od razu Badania zdarzenia lotniczego, wypadku lotniczego i w dalszej konsekwencji prokuratury. Ja nie mam pojęcia, ile będzie trwał strajk, dlatego mówię, mam nadzieję, że pasażerowie, nasi klienci odczują go jak w najmniejszym stopniu.
A proszę powiedzieć, co musiałoby się stać, żebyście przerwali akcję?
Albo żebyście w ogóle do niej nie przystąpili.
Albo, no właśnie, jaki jest ten haczyk?
Od sześciu miesięcy rozmawialiśmy z pracodawcą na tematy właśnie związane z tym wszystkim. Tak naprawdę wszędzie mo- można zrozumieć jedną rzecz, czają się gdzieś pieniądze. Personel, który jest niedoinwestowany, szuka gdzie indziej zatrudnienia. Tak jak mówił szef, my pracujemy na dwóch i więcej etatów, żeby po prostu zdążyć z tym, żeby starczyło od pierwszego do pierwszego, jak się mówi. Kwestia jest tego, że jeśli pracownicy są niedoinwestowani, szukają zarobków gdzie indziej, żeby można było wyżywić swoją rodzinę. My jesteśmy do tego niestety zmuszani. Ten, ta sytuacja jest dla nas po prostu na tyle niepokojąca, że zdarzają się takie sytuacje, że po prostu pracownicy przychodzą do pracy, wykonują swoje czynności, ale są tak zmęczeni, że aż prosi się o to, żeby musimy my później iść, sprawdzać po raz kolejny i kolejny tą czynność, te czynności lotnicze, co powoduje niestety wydłużenie całej procedury. Tak nie może być. W dwa tysiące dziesiątym roku było nas blisko siedemset osób personelu naziemnego. W tej chwili jest około czterystu pięćdziesięciu. Wykonujemy tą samą liczbę operacji, mamy niezmniejszoną liczbę ten, operacji lotniczych, także mogą Państwo powiedzieć, jak to wygląda teraz. Mniejsza liczba personelu przy tej samej liczbie samolotów do obsłużenia.
Tak, ale pytanie brzmi, co musiałoby się stać, żebyście odstąpili?
Przepraszam.
Jakie są wasze żądania i kiedy mają być spełnione?
Żądanie jest proste. Urealnienie naszych płac w stosunku do rynku, jaki jest w Polsce.
Szanowni Państwo, co miałoby się wydarzyć? Miałby być wdrożony dialog odpowiedzialny w firmie. Nie kiwanie związku zawodowego, nie opowiadanie, że nie dziś, nie jutro, bo to już trwa latami. Odpowiedzialny dialog, odpowiedzialna rozmowa z pracodawcą, odpowiedzialna rozmowa z właścicielem firmy, jakim jest Ministerstwo Skarbu. By to, co Ministerstwo Skarbu w pismach, które Państwo macie udostępnione dotychczas w korespondencji było przekazywane, było stosowane. My dłużej nie możemy czekać. Załoga nie może czekać dłużej. Odpowiedzialny dialog, odpowiedzialność za słowa, wdrożenie, by strony usiadły do rozmów. Deklarujemy swoją tu pomoc i wsparcie i uważamy, że jeśli taka odpowiedzialność i takie deklaracje odpowiedzialne padną, to jeden i drugi związek działający w przedsiębiorstwie rozważą go bardzo pozytywnie. Na ten moment takiej odpowiedzialności nie ma, tylko jest straszenie. Pismo, które związki otrzymały od pracodawcy, jest straszenie, że jest to strajk nielegalny, że zostaną wyciągnięte konsekwencje, że związek poniesie konsekwencje. Tak dalej żyć, pracować i prowadzić dialogu społecznego po prostu nie możemy.
Czy ten wasz protest bezterminowy oznacza, że co, że samoloty Eurolotu i LOTu nie będą mogły latać?
Przynajmniej te na Okęciu? Czy to w całej Polsce będzie, czy tylko na Okęciu?
Akcja protestacyjna, akcja strajkowa ma zasięg do spółki LOT A M S, ale w momencie, kiedy samoloty będą wracały na lotnisko bazowe, jakim jest lotnisko warszawskie Okęcie, zostaną przyjęte, zabezpieczone i pozostaną po prostu w takim, w takim stanie aż do momentu zakończenia, mam nadzieję, rozmów, które zostaną podjęte przez pracodawcę bądź przez ministerstwo, jeśli będzie chciało z nami po prostu usiąść do rozmów i włączyć się jako ten negocjator, mediator.
Panowie, czy...
Zostaną przyjęte, ale wylecieć nie będą mogły żadne samoloty.
Słucham?
Wylecieć żadne samoloty nie będą mogły bez przeglądu bez
Bez podpisanych przeglądów przez mechaników nie.
Tylko samoloty lotu, czy wszystkie, które...
Wszystko.
Wszystkie.
Czyli lotnisko stanie.
Czyli jak wynika, żaden samolot nie wyleci po prostu, tak?
Bez zgody mechanika, bez odpisania tego w dzienniku pokładowym nie ma prawa żaden samolot oderwać się od ziemi.
Ale pytanie, czy samolot, nie wiem, Lufthansa, który tu przyleci rano yy, z Frankfurtu, yy, załaduje pasażerów, zatankuje, może odlecieć, czy też musi być przejrzany przez waszych mechaników?
Jeśli umowa podpisana przez przedsiębiorstwo Lufthansa jest z naszym przedsiębiorstwem, to my ich obsługujemy. Jeśli my mamy akcję strajkową, to nie będziemy obsługiwali także Lufthansa.
Z iloma y, przedsiębiorstwami są teraz podpisane umowy? Jakich operatorów obsługujecie?
Tego nie wiemy, bo to jest tajemnica handlowa spółki i nie dysponujemy.
Ale panowie pracujecie przy maszynach Lufthansy, tak? Jakich jeszcze firm?
Chcemy opisać skalę zjawiska po prostu, które będzie.
To proszę się zwrócić w takim razie do spółki LOT bądź LOT A M S o tego rodzaju szczegóły. My nie jesteśmy upoważnieni do odpowiedzenia na takie pytania. To jest tajemnica handlowa spółki, my nie możemy na to odpowiadać.
Ale krótko mówiąc, bez podpisu mechaników o przeglądzie, żaden samolot, czy to lotowski, czy eurolotowski, czy jakikolwiek inny, jeśli macie podpisaną umowę, nie może się oderwać z płyty Okęcia od poniedziałku, tak?
Zgadza się.
Jakie są wasze konkretne żądania? Pan mówi urealnienie płac. Co to znaczy urealnienie płac? Czy chodzi wam tylko o podjęcie konkretnych rozmów, czy chcecie, żeby się firma zobowiązała do konkretnych podwyżek?
Proszę Państwa, urealnienie płac oznacza tak naprawdę wyrównanie straty, bo tak ją musimy nazwać, którą ponieśli wszyscy pracownicy spółki w momencie jej wydzielenia ze struktur lotu. Nastąpiło to w dwa tysiące dziesiątym roku i wtedy obniżono nam płace średnio o trzydzieści procent. To dotyczyło głównie personelu technicznego, natomiast tak naprawdę odczuli to wszyscy pracownicy spółki, czyli około osiemset osób. Nasze żądanie to jest żądanie wyrównania, czyli urealnienia tych płac. Nie mówimy tutaj o urealnieniu płac do poziomu takiego, jak obowiązuje to w bazach na całym świecie, dlatego że daleko nam jeszcze do tego. Natomiast chcielibyśmy, żeby władze spółki zastanowiły się nad tym, jak wyglądają nasze płace w stosunku do chociażby płac konkurencji, na którą mówimy, że jest za naszym płotem. Są to nowe firmy obsługowe, które w tej chwili powstają i w których pracują nasi byli pracownicy, byli mechanicy, którzy zostali zmuszeni do, do odejścia z firmy, chociażby ze względów ekonomicznych.
I to tyle.
Pan prezes Mikosz <clears throat> pisał, tu Państwo tu pokazaliście ten list, który wysłał do związków zawodowych. Pisał, że stosunek ilości mechaników do pozostałych pracowników, czyli administracji, jest zbyt mały i że należy wprowadzić tutaj jakieś wyrównanie. Czy pracowników z innych działów też zwalniano i w jakiej liczbie?
Z informacji, jakie posiadamy, pracowników z innych działów też zwalniano. Miano zwolnić sto osiemdziesiąt osób. Zwolniono dzięki akcji naszego związku i kolegów Solidarności tylko sto trzydzieści pięć osób. Reszta zwolnień została zatrzymana. Niemniej jednak gro, czyli dziewięćdziesiąt procent, to byli właśnie naziemny personel lotniczy bądź ludzie z nim związani bezpośrednio, bo my jako mechanicy tworzymy pewną grupę zawodową, która pracuje w tej firmie, ale z nami współpracują technolodzy, inżynierowie obsługi i ich też niestety dotknęły te zwolnienia.
Szanowni Państwo, ja bardzo proszę, nie pytajcie o szczegóły moich kolegów związkowców, z uwagi na to, że w locie stosowana jest zasada zakaz informacji na zewnątrz. Przewodnicząca Związku Zawodowego została Elwira Niemiec nie tak dawno zwolniona w sposób dyscyplinarny za to, że przekazała opinii publicznej y, informacje. W związku z tym, że tam no, panują takie dosyć dziwne zasady dialogu społecznego, rozmowy, przekazu, kontaktowania się ze swoimi centralami związkowymi, no jest bardzo trudna ze szczegółowymi pytaniami. Bardzo proszę, żebyście się zwrócili do prezesów firm, do y, osób, które wykonują prawa y, właścicielskie w stosunku do tej firmy. Natomiast moi koledzy związkowcy mówią o tym, co zaistniało dzisiaj. I mówią, że determinacja załogi jest tak już daleko posunięta, wszelkie możliwe sposoby negocjacji, dialogu i rozmów w zakładzie zostały wykorzystane. Załoga przystępuje do strajku wraz z godziną zero z niedzieli na poniedziałek.
A baza LOT A M S ma siedzibę tylko w Warszawie, czy oddziały terenowe też tam, gdzie są porty lotnicze w naszym kraju?
W roku dwa tysiące dziesiątym przeprowadzono przy okazji e, tak zwanej restrukturyzacji lotu likwidację wszelkich dział, działów pionu techniki lotniczej w bazach, które były na terenie portów lotniczych w Warszawie. Te, ci wszyscy pracownicy przeszli do konkurencji.
Czyli stanie tylko lotnisko Okęcie.
Stanie tylko lotnisko Okęcie, ale tak naprawdę lotnisko Okęcie jest portem bazowym dla wszystkich samolotów, które bazują w Warszawie i w całej Polsce. Także one kiedyś tak czy inaczej tutaj przylecą.
Ale czy może być tak, że baza się zmieni, że na przykład LOT przetransferuje bazę do Krakowa i tam będą konstruowane samoloty?
Z tego co wiem, baza w Krakowie nie ma takich możliwości obsługowych, żeby obsłużyć tego rodzaju sprzęt, jakim dysponuje LOT.
A skoro są inne, inne firmy, o których panowie mówili, w których pracują wasi pracownicy, byli, czy LOT może podpisać z nimi umowę na serwisowanie samolotów?
Może.
Czyli wy będziecie strajkować, a LOT podpisze umowę z inną firmą i samoloty nadal będą latać. Jest taka możliwość?
Teoretycznie tak.
Mhm.
Ale mówię, tylko teoretycznie.
No szkoda, że się Państwo nie martwicie, czy na przykład premier Tusk będzie mógł wykonać swoje podróże służbowe, które się rozpoczynają we wtorek, bo wiem, że obloty wcześniej tych samolotów i polskich także muszą nastąpić za zgodą mechaników, ale to już dalsza sprawa. Nie chcemy nikomu utrudniać pracy, moi koledzy też nie chcą utrudniać, są nastawieni na dialog, jesteśmy związkiem dialogu i rozmów, ale wszystko ma swój kres, wszystko ma swój czas, swoją cierpliwość i zmęczenie materiału. Dziękuję Państwu za obecność na konferencji.